No i no i jestem. Będziemy robić outfit, mój outfit pokazuję wam. Yy, plecak wam pokazuję potem patrzę. No taki ten. Takie normalne spodnie. Normalna koszulka. Normalne ręce. Normalne skarpetki. No i tyle. Wansik. Plecaczek wansik. A zapomniałam. Do wansika śniadaniówkę mam. Czekajcie, podejdę. Do wansika mam taką, taką śniadaniówkę. Taki. No tutaj macie firmę. Bardzo polecam. To jest filtr w ogóle. Można go wymieniać. Bardzo łatwo, pokażę wam jak. Tylko najpierw pójdę do pokoju. Kocham moje biegania. Dobra, więc tak, jak to się wymieni? Po pierwsze, otwierasz to. Będzie trochę widać moją twarz, to otwieracie. Możecie za to pociągnąć. No. Wyjmujecie rurkę. Po prostu wyjmujecie rurkę. No i macie wyciągną. Możecie po prostu tą rurkę tak pipłyk. No i macie. Dobra, teraz idę odłożyć. Jak wansik, coś takiego. No i książki na temat takiej polskiej. No, macie tutaj szkoła na tak jest. Tutaj macie szkołę. Tutaj macie szkołę na to. Tutaj mam taki piórnik, no z markerami. Chyba wiecie też jaka jest. Do kleju nożyczek na i tak. Normalny to, to mam z Cinnamoroll. Dobra, Cinnamoroll ma w ogóle dwie kieszonki. Tu ma, ma coś takiego. Co tu robi mój klej? Czekajcie, przełożę. Tutaj mam takie te kredki, markery. No i tutaj zapomniałam. No i tu mamy takie szkoły ofice. Tylko i tworzę to, poczekajcie. Dobra. Mi się włączyło nagrywanie? Nie włączyło się, dobra. Y, mamy takie markery. Dobra. Ja pierdzie- Nie pytajcie na moją rękę. Chodzę do szkoły, tak, chodzę do szkoły. Zapomniałam dodać. Czekajcie, pokażę wam moje pracę. I love, I love. Dobra, pokazuję wam. A, zapomniałam dodać. Tutaj mamy takiego kwiatka. Mamy jeżyka. Mamy takiego liść. Taki liść. Mamy takiego fajnego, to mi się potargało. No i mam takie te biegle. No i to tyle. No i to jest tak dużo.